Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Podczas dzisiejszego filmiku zajmiemy się wymianą poduszki silnika lewej, poduszki skrzyni biegów, zwał jak zwał, w samochodzie marki Volvo. Volvo C30 V50 S40 będzie wyglądało tak samo. Musimy ściągnąć akumulator. Jak ściągniemy, zobaczymy, czy będzie do niej dostęp, czy będzie trzeba też filtr powietrza zdemontować. Całą obudowę filtra. I tak, wyciągamy najpierw akumulator, kluczem dziesiątką ściągamy klemę, najpierw minus, później plus. Tak. Dobra, klemy mamy ściągnięte. Później idzie ta śrubka, która trzyma akumulator, też jest na dziesiątkę. Ok. Dobra, i wyciągamy akumulator. Mamy wyciągnięty. Teraz tą skrzynkę obudowę akumulatora musimy wyciągnąć. I mamy tak, tutaj śrubeczkę i tam. Prawdopodobnie też dziesiątki, nie, ósemki. Ósemki. No to bierzemy klucz ósemkę i odkręcamy. Tutaj jednak są trzy śrubki, więc odkręcamy wszystkie trzy. Tu jest trzecia. Pierwsza, druga, trzecia. I tak, tu jest czujnik. Nie wiem, czy jest sens go wykręcać, czy po prostu gdzieś tu obok będziemy w stanie odłożyć całą tą obudowę bez wykręcania go. Może lepiej będzie go wykręcić. Tu jest na jakiś zatrzask, a tutaj zaraz zobaczymy. Wykręcamy klucz T20.
Mamy odkręcone. A tutaj, tak jak mówiłem, jakiś zatrzask. Dobra. Teraz delikatnie wyciągamy skrzyneczkę. Zanim wyciągniemy skrzyneczkę, musimy jeszcze, tutaj mamy takie przewody, które idą od drugiej strony i są do niej przymocowane, więc musimy tutaj nacisnąć i wydusić. Jeden i drugi tak samo. I drugi. Teraz wyciągamy tą naszą skrzyneczkę. Teraz już swobodnie powinna cała wyjść. Wyciągamy skrzyneczkę. Tutaj odkręciliśmy dwie śrubeczki mocujące tą blaszkę. Była ona przykręcona na dziesiątkę. I zanim zaczniemy odkręcać całą poduszkę, musimy w pierwszej kolejności podnieść silnik delikatnie do góry. Poduszka jest przykręcona kluczem numer 18. Jak mamy już lekko silnik podniesiony, zabieramy się za odkręcanie tych czterech śrub. Na pewno bardzo mocno będą siedziały. Jeżeli nie możecie sobie poradzić z odkręceniem, ciężko idzie, warto zastosować jakąś przeduszkę. Zwiększamy przez to moc odkręcania i wtedy na pewno pójdzie. I tak walczymy kolejne śruby, 4 i jedna na środku. Jak już mamy wszystkie śruby wykręcone, możemy powoli zacząć ją wyciągać. Tu jest jeszcze jakiś klips. No i wyciągamy poduszkę. Jak mamy wszystko wykręcone, wykręcamy tamtą blaszkę. Poduszkę mamy całkowicie wykręconą. Pamiętajmy, żeby później ustawić ją w tych samych miejscach, w jakich była, i przykręcamy wszystko w odwrotnej kolejności i mamy poduszkę wymienioną. Na razie pozdrawiam wszystkich, cześć, trzymajcie się.